O międzynarodowym turnieju Puchar Prezydenta Miasta Bielska-Białej z okazji dziewięćdziesięciolecia istnienia B K S Klubu Sportowego Stal.
piątego września w bielskim browarze Jedynka odbyła się konferencja prasowa klubu sportowego Stal, podczas której władze klubu przedstawiły skład zespołu B K S Aluprof na nadchodzący sezon dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty.
Na początek pozwólcie Państwo, że przedstawię naszych dzisiejszych gości.
Podczas konferencji poinformowano także o międzynarodowym turnieju o Puchar Prezydenta Miasta Bielska-Białej z okazji dziewięćdziesięciolecia istnienia bielskiego klubu Stal.
Pan prezes B K S Stalu Bielskiego Czesław Świstak, witamy. Pan prezes B K S S A Ryszard Bortniczek oraz członek zarządu B K S S A pan Piotr Filek.
W spotkaniu z dziennikarzami wzięli udział działacze klubu sportowego oraz pięć zawodniczek drużyny B K S Aluprof.
Ciekawostka, Milada w nadchodzącym sezonie będzie kapitanem.
O nadchodzącej rocznicy dziewięćdziesięciolecia klubu i przebiegu uroczystości mówił prezes klubu Czesław Świstak.
Na sprawach bieżących, czyli celach klubu w tym roku. Jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt lat, chcemy to uczcić w różny sposób. Zapraszam wszystkich dwudziestego ósmego września na taką galę uroczystą albo spotkanie pokoleń, które odbędzie się w hotelu Pod Orłem, albo inaczej, zacznie się o osiemnastej mszą świętą w kościele w Białej, bo my jesteśmy Bialski Klub Sportowy. Poprowadzi mszę biskup ordynariusz diecezji bielsko-żywieckiej i potem o godzinie osiemnastej trzydzieści spotkamy się w hotelu Pod Orłem na oficjalnym, o dziewiętnastej trzydzieści, przepraszam, dziewiętnastej trzydzieści na oficjalnej i nieoficjalnej części. Inną ważną rzeczą z tej okazji jest właśnie ten turniej, który zapowiedział pan już, który
Wiesław Popik, trener drużyny, przedstawił najbliższe plany i założenia taktyczne dla zespołu siatkarek.
Wróciliśmy z obozu, tam ciężko pracowaliśmy, mieliśmy tam swoje problemy, także no, troszeczkę dolegliwości rozgrywające Asia Wołosz miała i, i Sylwia Pelc, także tutaj na pewno chcemy, ja chcę przynajmniej, żeby wszystkie dziewczyny pograły, bo to jest takie zakończenie tego, tego naszego obozu i już od tego czasu, następnego tygodnia będziemy po prostu realizować swoje cele takie taktyczne, które będziemy ustawiać zespół do, do jakiegoś następnego grania. Asia ma, tak jak powiedziałem, niesamowite możliwości. Jako młoda dziewczyna już pokazała się z bardzo dobrej strony w reprezentacji, w, w reprezentacji też tam pełni tą swoją rolę rozgrywającej. Na razie może drugiej, ale, ale mam nadzieję, że to będzie już teraz w tym sezonie, że będzie tą pierwszą rozgrywającą, a w, w drużynie jak najbardziej. No, stawiamy na Asię, zmienniczką, czy zobaczymy, czy to zmienniczką będzie Marta Szymańska, także mam nadzieję, że rywalizacja między tymi dwoma dziewczynami doprowadzi do tego, że, że to rozegranie będzie na bardzo wysokim poziomie.
O zmianach w drużynie i pozytywnej atmosferze opowiada prezes klubu Stal.
mniejsze niż gdzie indziej. Wszyscy dokonali zmian. My, Przynajmniej sześć drużyn bardziej głębokich niż my. Natomiast jeśli chodzi o atmosferę, takiej atmosfery w klubie to ja nie pamiętam od wielu lat. I mam, widzę, jak panie są ze sobą bardzo zgrane, chcą razem współpracować. Widziałem osobiście na obozie w Kielnarowej, kiedy w parku, w parku linowym niektóre tam spadały, jakie było zaangażowanie innych, żeby pomóc tym, którym nie szło. Poza tym trener podkreśla, że na treningu praca jest olbrzymia. Dietetyk wyznaczył cele po obozie. Każda, prawie każda zawodniczka musi trochę przytyć, bo tak schudły w trakcie ćwiczeń, intensywnych ćwiczeń przez te dwa tygodnie obozu i przed obozem. To wszystko świadczy o tym, że jest bardzo duża wola, chęć sukcesów i wszystkie te dziewczyny pracują bardzo intensywnie.
O swoich spostrzeżeniach na temat drużyny opowiada kapitan zespołu Mila Bergrova.
Mila, nowy kapitan drużyny na nadchodzący sezon. Wielki odpowie- wielka odpowiedzialność czy wielka frajda?
Ja myślę, że wielka odpowiedzialność, bo już miałam okazję zagrać w Polsce i w, w Kaliszu była właśnie Anna Barańska i widziałam, jak ona miała e, tam dużo, dużo pracy e, poza treningami, poza, poza meczu, także myślę, że wielka odpowiedzialność, ale mam nadzieję, że, że to jakoś takoś e, zrobię, bo, bo już miałam okazję w Czechach, w Prostiejowie być kapitanem, to mam nadzieję, że, że będzie dobrze.
No, trener wspominał o twoim doskonałym poczuciu humoru, więc na pewno wykorzystasz to. Jest was w zespole kilka. Każda z was jest inna. I jak udaje wam się pogodzić, jak udaje wam się dogadać na parkiecie?
Jeżeli chodzi o język, to my z, Hel z Helą mamy już jakieś tam w językowym, w języku polskim jakieś doświadczenie, to staramy się po polsku i Eli właśnie Włoszka jest bardzo inteligentna właśnie głównie w, w grze siatkówki, także ona naprawdę patrzy i, i zrozumia, co się w, w ogóle działa, także myślę, że w ogóle nie mamy problemu.
Czyli język na pewno nie jest dla was barierą. A wasze charaktery?
Nasze charaktery, e, jesteśmy kobiety i trochę jest kiedyś trudno, jakaś nie ma dobro, dobry humor e, w jeden dzień, druga w drugi, także jest to trochę, ale ja myślę, że jesteśmy doświadczone i już graliśmy siatkówki gdzieś tam i poza granicami, także musimy się jakoś dogadać.
Elisa Cella to nowa przyjmująca w B K S Aluprof Bielsko-Biała.
This is your first Polish club, but could you could you notice any difference between, I don't know, the maybe training, maybe a structure between Polish clubs and other European?
To twój pierwszy polski klub. Czy dostrzegasz już jakiekolwiek różnice w strukturach, treningach między europejskimi klubami a polskimi?
Yeah, for me it's the first experience abroad because I play only in Italy.
Dla mnie to pierwsze zagraniczne doświadczenie. Wcześniej grałam tylko we włoskich klubach.
But I think, uh, yeah, in this club uh, I don't find many difference from uh, an Italian club because uh, we work uh, so hard, we have many uh, practice in a day, and uh, I think this is club is uh, very organized.
Właściwie nie zauważyłam zbyt wielu różnic. Pracujemy tak samo ciężko, trenujemy przez wiele godzin dziennie. Myślę, że ten klub jest świetnie zorganizowany.
So at this moment I don't find any difference.
And what about the atmosphere?
A jeśli chodzi o atmosferę?
Yeah, for me everything is new, so I try to, to understand how the, the Polish think, uh, or, uh, or something, for example, also for the, for the eat, for the food.
Dla mnie wszystko jest nowe, staram się wszystko zrozumieć. Przede wszystkim polskie myślenie. Ale czuję się tu naprawdę dobrze.
But, uh, I like it. I'm, I feel good.
Why did you choose volleyball?
Dlaczego wybrałaś siatkówkę?
Before volleyball, I practice, uh, football uh, and also swimming pool.
Przed siatkówką trenowałam piłkę nożną i pływanie.
But, uh, when I start volleyball, it was for like, uh, as like a love for me.
Ale kiedy zaczęłam z siatkówką, to była taka moja miłość.
And, uh, okay, I started when I was, uh, eight, and, uh, yeah, it was, uh, very early, but, uh, I love this, uh, this sport.
Trenuję od ósmego roku życia. Naprawdę kocham ten sport.
What's your the greatest sports dream?
Jakie jest twoje największe sportowe marzenie?
Yeah, obviously it's the, the Olympic.
Oczywiście sukces na olimpiadzie.
I wish you a lot of luck.
Życzę powodzenia.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you, bye.